Dzień dobry, witam na drugiej części wywiadu z Grzegorzem Gradowskim. Znajdujemy się wewnątrz ośrodka we Wsoli. Grzegorzu, skończyliśmy na tym, że przekroczyłeś pewną granicę i stałeś się alkoholikiem.
Tak. Tak.
Jak wygląda taki przeciętny dzień alkoholika od momentu, kiedy otwiera oczy, nie mówię, że rano, bo to pewnie różne pory się zdarzają, kiedy się budzisz, do momentu, kiedy już jest to zejście, się pada, no i jakiś tam sen
Oj, bardzo różne. Bardzo różne. Typowy dzień alkoholika wygląda w następujący sposób. To budzę się i od razu zaczynam szukać porcji alkoholu na dzień, tak zwany dzień dobry na zaleczenie kaca. Jeśli tą porcję ma, banan na twarzy i
i idziemy w świat.
idziemy najpierw wypić setę, dwusetę, czy tam piwko i potem ruszamy w świat. Ma pieniążki dobrze, pierwszy sklep, od razu zgrzewka, piwa obojętne. Ja się na przykład rozpiłem na piwie, dlatego mówię o piwie, ale już później zacząłem sięgać po rozmaite trunki, piłem nawet F16, a zdarzyło się, że napiłem się też denaturatu. Było obojętne, co to będzie, byle zawierało alkohol.
I trochę zakręciło.
I trochę zakręciło przede wszystkim, żeby taki szumek delikatny w głowie, żeby trochę na wesołości było. Później coś do jedzenia, o ile jeszcze można oczywiście zjeść, o ile jeszcze ten alkohol nie
Nie zrobi problemów z trawieniem, tak?
z trawieniem i później przespać się troszeczkę, znowu wyjście, ta sama droga, znowu sklep, czy meta, alkohol, wypić, znowu na zrzut, wieczorna sesja, to samo. No najgorsze są noce, bo jak się przebudzi w nocy, a nie ma co wypić, to cały w nerwach czekałem do białego rana. Dopóki nie było okazji już tego alkoholu dostać, chociaż mety są oczywiście otwarte i czynne całą dobę i są wszędzie.
Wszędzie. No tylko trzeba mieć pieniądze na to.
Tylko trzeba mieć pieniądze, żeby podejść i żeby kupić.
Bo na krechę to chyba nie dają na metę.
Na krechę nie dają na metach z tego względu, że ludzie po prostu nie oddają.
Nie oddają.
Nie oddają tutaj, nawet często gęsto taki właściciel takiej mety przypomina, słuchaj, nie oddałeś mi hajsu, to ci nie dam na krechę. Oddasz mi hajs, zapłacisz za następną dawkę, nie będzie problemu. Będziesz obsługiwany cały czas. Ale jeżeli tego nie zrobisz, żegnaj.
A powiedz mi, Grzegorzu, Czy każdego dnia, no wiadomo, no każdego dnia się pije, tak? Ale czy każdego dnia piłeś tak do zejścia?
Tak jest.
Czy były takie dni, że po prostu no chodziłeś tak lekko zakręcony, na lekkim rauszu,
Na początku tak, na początku tak, ale to się pogłębiając się, brnie się w to coraz głębiej i niestety
już w tym pewnym etapie
już w pewnym etapie już się schodzi do samego dna. Już człowiek nie patrzy ani jak jest ubrany, ani jak reaguje na pewne sytuacje, no szczególnie na sytuacje sporne, albo jak mu się coś nie podoba. Jest to spowodowane no nie tyle sytuacją nawet, ile właśnie spożyciem zbyt dużej ilości.
alkoholu?
Jak pić, to pić z głową, jeżeli alkohol prowokuje takie sytuacje, lepiej go nie dotykać.
No tak, bo te reakcje po alkoholu są różne, tak?
Różne, bardzo różne. Czasami się reaguje spokojem, że człowiek się zamknie w sobie, a czasami reaguje wybuchem olbrzymiej agresji. A to nie tędy droga, bo wybuchając agresją można jeszcze dostać totalne manto.
No albo komuś zrobić krzywdę, mieć kolejny problem,
Albo jeszcze tym razem prawny i społeczny również.
tym razem prawny, tak?
Bo alkoholików najczęściej się eliminuje ze społeczeństwa, nie pomagając im, nawet nie dając na tak zwaną bułkę.
Dobrze. I tak, w pewnym momencie to, co powiedziałeś, traci się kontakt z rzeczywistością, czyli pić, pić, pić. A co się wtedy dzieje w tobie wewnątrz, w twojej duszy? Czy są jakieś wtedy myśli, o czym wtedy się myśli, czy może jakieś zwidy, jakieś zjawy?
No, myśli się o tym, co nie miałem, to miałem, ale już wszystko straciłem, już nic więcej dobrego na mnie w tym świecie nie czeka. Najlepiej zapić się na amen i nie mieć już, no nie mam szans już w tym życiu. Czyli najlepiej ze sobą skończyć, a jak najlepiej skończyć?
Ale
Pić coraz więcej, a dochodzi nawet, można powiedzieć, do prób samobójczych.
rano się wstaje, wypija tą jakiś samookaleczeń.
No miałem trzykrotnie. Jak tutaj widać. No blizny jeszcze, mam nadzieję, trochę widać. No nie było to głębokie akurat, bo albo nóż nie był taki ostry, albo po prostu nie był.
Albo po prostu masz coś jeszcze dobrego do zrobienia w tym życiu.
Nie miałem siły na tyle, żeby mocniej przycisnąć i pociągnąć sobie po tętnicę, ale potrafią sobie wbić w tętnicę udową, czy w tętnicę szyjną i wtedy no, potrafi sobie taki alkoholik sam sobie podciąć, czy narkoman, potrafią sobie sami podciąć gardło.
Szyjną. Czyli to już faktycznie są...
No, gorsze są żyletki.
Ja mogę powiedzieć, że kiedyś widziałem, dlaczego nie używałem narkotyków. Dlatego, że widziałem kiedyś narkomana w Warszawie. Raz jedyny mi to wystarczyło. Raz jedyny. Taki typowy kloszard w płaszczu takim długim do ziemi. Był kwiecień. Było ciepło, on ubrany jak na Syberię. Z tym, że bez czapki, bez rękawiczek, stare człapy, nie buty już. Jeszcze byłem wtedy, z klasą pojechaliśmy wtedy jeszcze w zawodówce do kina Relax w Warszawie. Na film Obcy 3. Wyszliśmy już z seansu. I moja mama mi go właśnie pokazała wtedy. Moja świętej pamięci mama. Grzesiek, zobacz, kto to jest, jak myślisz? Wie, chyba narkoman. A wiesz, ile ma lat? Tak spojrzałem na gościa, mówię, chyba ze 45. Okazało się, że facet miał niecałe 30. Powiedziałem, nigdy w życiu tak nie będę wyglądał po narkotykach czy narkotyków. Z daleka jakąkolwiek trawkę odrzucałem. No nie powiem, że nie spróbowałem, bo spróbowałem. Tak z ciekawości. Ale to mi nie podeszło.
Ciekawa sprawa. I słuchaj, no to widać, że jednak pokazanie narkomana to spowodowało u ciebie jakąś taką niechęć do narkotyków. A jak myślisz, jakby w tym samym okresie twojego życia pokazano ci właśnie takich alkoholików, często zwanych menelami, właśnie w takich sytuacjach różnych, myślisz, że to mogłoby ciebie uchronić od picia alkoholu, żeby też nie być takim jak oni?
Myślę, że tak, jeżeli bym takiego alkoholika już wtedy tak dobrze poznał. Tak dobrze poznał, tak zaczął się zastanawiać, dlaczego on to robi, po co mu to potrzebne i jak na to mogę ewentualnie zareagować. No i żeby samemu oczywiście też nie przeginać.
Ale zobacz, z drugiej strony przecież alkoholików o wiele częściej spotykamy na ulicach. Mamy z nimi do czynienia, oni są w różnym stanie, różnie wyglądają, a jednak ich wygląd jakoś tak nie powoduje, że kolejne osoby wchodzą na tą ścieżkę. Jak myślisz, dlaczego?
Bo jest ich po prostu za dużo.
No i się opatrzyli.
I się już opatrzyli, już wystarczyło. No narkomana widzą rzadziej, znacznie rzadziej.
No bo chyba trochę mniej jest narkomanów niż alkoholików.
Czy ja wiem, to się teraz będzie wyrównywać.
Znaczy powiedzmy inaczej, no że
Znaczy wyrównywać, no <clears throat> nigdy nie było to zrównane. Poza tym narkotyki są rzeczą, produktem nielegalnym. Alkohol jest kupowany legalnie.
legalnie.
Są na to odpowiednie sklepy, odpowiednie. W zwykłym sklepie spożywczym można alkohol dostać, o ile oczywiście właściciel ma koncesję. No, spotkałem się kiedyś w sklep spożywczy, ale bez alkoholu.
A powiedz mi, czy... No bo koncesji nie było.
Kupowano różne rzeczy, ale już nie miał takich obrotów jak ten sklep z alkoholem.
No. Tak to bywa. A powiedz mi jeszcze, co się dzieje w duszy właśnie człowieka w tym momencie do takiego upodlenia, tak? No już powiedziałeś, no jakieś tam myśli samobójcze. Ale czy tylko? Czy może jakieś zmory wtedy atakują? Czy może jakiś strach?
Zmory ma się zwidy.
A może euforia?
Przynajmniej ja miałem, ze swojej strony mogę powiedzieć, że ja miałem zwidy. Jak się napiłem, to i widziałem tą moją, już jeszcze wtedy żonę z moim eks-sąsiadem, wyobraźnia podsuwa straszne wizje, że oni w łóżku sobie baraszkują. Dzieci moje i mojej ex-żony, już w tej chwili dorosłe, bawią się gdzieś u sąsiadki, a oni mają wolne mieszkanie dla siebie. Mnie nie ma, jestem w pracy.
Czyli trauma tej zdrady, tak?
Trauma tej zdrady, mimo że nigdy ich na tym nie nakryłem. Ale podejrzenie jednak takie na 80-85% jest.
A jakieś inne, takie bardziej może zwidy horrorowate, bo czasami się właśnie przedstawia, że alkoholicy mają z tym problem.
No tylko takie, że jechałem gdzieś motorem czy samochodem i miałem wypadek i przestałem, uszkodzenie kręgosłupa, przestałem chodzić. Jeździłem na wózku.
Czyli takie dotyczące raczej twojej osoby były to zwidy niż...
Tak, obudziłem się zlany zimnym potem. Ale oczywiście pod ten samochód wpadłem pod wpływem alkoholu.
Czyli jednak mózg się bronił, żeby ci przekazać jakieś sygnały chyba.
Żeby jednak odstawić to i to na dobre. No i tutaj właśnie pod Radomiem, już w Radomiu praktycznie w szpitalu przy ulicy Krychnowickiej, tam psychiatryczno-odwykowym, bardzo, bardzo dużo ludzi spotkałem z podobnym właśnie, z takim samym problemem jak mój. Te rozmowy tam bardzo, bardzo mi pomogły. Naprawdę, jeżeli ktoś nie będzie chciał, tak sam z siebie też, ale musi być też ktoś, kto mu powie, słuchaj stary, robisz źle. Robisz naprawdę sam sobie krzywdę. Człowieku, co ty robisz? Przecież ty jesteś coś wart. Grając na gitarze, czy jeżdżąc samochodem, czy motorem.
Chłopie, ty jesteś, czy tam dziewczyno, jesteś coś wart, jesteś coś warta. Nie jesteś kompletnym zerem. Ja uważam już siebie sam za coś znacznie poniżej zera, nawet tego już tego absolutnego.
Ale jednak wychodzisz powolutku, powolutku, ale jeszcze do tego momentu dojdziemy.
Jeszcze do tego jest długa droga.
Jeszcze takie kilka sekretów, bo rzadko się o tym mówi. Ponoć ludzie z tym nałogiem są to najsprawniejsi oszuści i krętacze pod słońcem. Pewnie coś też na ten temat wiesz, czy coś możesz powiedzieć właśnie na temat metod, podejść i tak dalej.
Owszem, spotkałem się z tym, sam tak nie kręciłem, bo nie potrafiłem tak zbajerować kogoś, ale niejednokrotnie byłem tego świadkiem. Jak kombinowaliśmy choćby na flaszkę, czy na ćwiartkę, czy na piwko. Jak potrafił podejść kolega mój, też pijący, też mówi, słuchaj, ja zaraz załatwię tutaj 5 zł, czy tam 10, czy tam 5, czy tam 2 na to piwko, chociaż się zaleczymy trochę. Podszedł do znajomego, znajomy wyciągnął 20 zł, masz, chłopie, widzę, że jesteś z kolegą, weźcie się zaleczcie, przestańcie mnie tutaj bajery wciskać. Niemniej jednak podszedł kto inny. Tamten z kolei nie dał się zbajerować, powiedział, odejdź ode mnie, bo ci zaraz, kurczę, dam w mordę. Bo ja wiem, na co ty chcesz, nie na chleb, nie na bułkę, tylko ty chcesz skurkowańcu wypić. A ja mówię, wie pan co, mówiąc szczerze, to tak. A ty dostaniesz, bo ty jesteś szczery i uczciwy. I w mojej ręce wylądowało 10 zł.
I już było na te parę piwek.
<laughs> Już było na 4 piwka już było.
Humor się poprawił. Ale chyba też i podczas odwyku też ludzie mocno kręcą.
Mocno kręcą, że już ten odwyk mu niepotrzebny.
Żeby jednak
Nieprawda. Jest to nieprawdą. Jest to nieprawdą. Dlaczego? Bo on
wspomniany pierwszy kieliszek
wyjdzie poza bramę chociażby szpitala. Pierwszy sklep, jeśli ma pieniądze. A alkohol jest zakupiony.
na bank.
No prawie na bank na 99,9%. Za to dam sobie głowę.
I znowu, i znowu się wbija w ten nałóg.
A on nałóg z powrotem.
Ale tak, no przeszedłeś to,
Efekty wiadomo jakie są.
przeszedłeś przez, no tak jak tu już widzimy, tragedie jakieś rodzinne, życiowe, alkohol, no ale w pewnym momencie właśnie znowu doszedłeś do muru, gdzie ta twoja droga zaczęła się prostować. Czy pamiętasz ten moment, w którym to nastąpiło?
Ten moment nastąpił już tutaj, jak zostałem wysłany tutaj do Radomia. Te pierwsze 2-3 miesiące tu w Radomiu, jeszcze nie mieszkałem, już mieszkałem tutaj we Wsoli. Tylko że w pokoju pod nami, w pokoju na dole. No towarzystwo niezbyt ciekawe, ale wiadomo, do każdego człowieka można się przyzwyczaić. No to już zasługa moich dziadków i mojej mamy, za których jestem
Wdzięczny im za to.
wdzięczny. Szanuj każdego człowieka obojętnie jak wygląda, bo to nie chodzi o wygląd, tylko chodzi o to, co ten człowiek ma pod kopułą. Nie można... I zdarzył się wyskok, pieniążki wylądowały do rączki, wyszedłem, napiłem się. A tu jest zasada taka, wypijesz raz, złapią cię, wylatujesz na 3 dni.
I musisz sobie dać radę.
W tym stowarzyszeniu i masz czas na przemyślenie, takie 3 dni, taką trzydniówkę na przemyślenie tych wszystkich spraw. Dlaczego wypiłeś? Przede wszystkim po co? Jeżeli chcesz tu mieszkać, musisz się z czymś pożegnać. Albo z mieszkaniem tu, albo z alkoholem.
Wybieraj.
I wybieraj. I teraz masz wybór. Albo ja tam dostałem ataku epilepsji koło dworca. Stamtąd mnie karetka właśnie zabierała do Krychnowic. No gdzie mieszkałeś? Wszystkie moje rzeczy, część rzeczy moich była tutaj. Znalazły się potem w Krychnowicach w magazynie. Jak wychodziłem, to mogłem je odebrać. Łącznie z pieniążkami, które tam do mnie spływały również. <clears throat> Bo po usunięciu guza lewego jądra miałem pierwszą grupę inwalidzką, teraz mam drugą. Jeszcze to potrwa około 1,5 roku, do 30 września przyszłego roku. Jeszcze te pieniądze będę miał na pewno, ale powiedziałem, nie ma już styczności z alkoholem. Przede wszystkim to, żeby nie zrobić błędu po raz drugi.
Czyli jak długo nie pijesz?
Nie piję już, jak w lipcu zeszłego roku wychodziłem, 15 miesięcy. W ogóle.
I tego ci gratuluję i do zobaczenia w części trzeciej.
Do zobaczenia.